Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, przede wszystkim w imieniu Klubu Koalicji Obywatelskiej składam wniosek o odrzucenie w pierwszym czytaniu tego projektu ustawy. A teraz to pokrótce uzasadnię. Otóż Jan Paweł Woronicz, biskup, którego pogrzeb był manifestacją patriotyczną, ma tego pecha, to nieszczęście, że przy jego ulicy jego imienia mieści się bardzo osławiona, fatalna instytucja, która dzisiaj jest wydziałem propagandy jednej partii. Gdyby biskup Woronicz dzisiaj żył, pewnie nie napisałby Świątyni Sybilli, tylko napisałby taki dialog o dwóch panach K. Otóż jeden pan K mówi do drugiego pana K: cóż, nie bardzo nam to wyszło. Ten mniej wysoki do bardziej wysokiego. Bardziej wysoki mówi, no ale wyszło, mamy 4 głosy przewagi. Na to pan K, ten nieco niższy, mówi, no tak, ale każdy głos przewagi kosztował nas 250 milionów w pańskiej instytucji. A teraz mamy nowe wybory. Potrzebujemy 2 razy więcej pieniędzy, bo inaczej tych wyborów nie wygramy. I tak sobie rozmawiali dwaj panowie K, ten mniej wysoki, ten bardziej wysoki, ten mniej ważny i ten bardziej ważny, ale problem jest w tym, wychodząc z tego rodzaju literackiej dygresji, że za 5 dni obchodzimy niestety śmierć prezydenta Pawła Adamowicza i to wygląda, jakby któryś z panów K na szyderstwo, na urąganie prostej, podstawowej moralności podwajał dzisiaj pieniądze na instytucję, która w dużym stopniu, jak wiele osób twierdziło, była współodpowiedzialna za nagonkę na prezydenta Adamowicza. Dzisiaj tę nagonkę ta instytucja prowadzi na marszałka Senatu, Tomasza Grodzkiego, na Adama Bodnara, rzecznika praw obywatelskich. Państwo chcecie zwiększać pieniądze na instytucję, która nie jest telewizją publiczną przecież. To nie jest telewizja publiczna. To jest instytucja, która w istocie przy pomocy funkcjonariuszy, którzy udają dziennikarzy, mówię to oczywiście o programach informacyjnych, publicystycznych, po prostu prowadzą dzisiaj regularną, partyjną nagonkę na ludzi, którzy mają od nich odmienne zdanie. Macie czelność w tak smutną, dramatyczną rocznicę podwajać pieniądze na to, żeby tę fatalną, pełną szczucia i niechęci do ludzi o odmiennych poglądach instytucję wzmacniać. To jest prawdziwy skandal. Na to nie może być przyzwolenia ludzi przyzwoitych. To jest amoralne i tylko mnie martwi to, że ten Jeden z tych panów K, chociaż pewnie obydwaj, być może czerpią z tego, że używam tej literackiej tutaj przenośni, być może czerpie z tego jakąś perwersyjną przyjemność, że właśnie teraz, że właśnie w rocznicę, teraz to zrobię. Teraz podwoję pieniądze na tą instytucję. A co mi tam? Niech wiedzą. Niech się dowiedzą wreszcie, że to my mamy władzę, my udowodnimy, że zaszczujemy następne osoby, że udowodnimy wam, że będziemy robić to, co chcemy. A moralność? A co tam moralność? Władza się liczy, nie moralność. Takie podejście, proszę państwa, mówię tu do państwa z PiS-u, zastanówcie się, czy to jest dobry moment, czy to jest właściwa chwila, czy w rocznicę śmierci Pawła Adamowicza powinniście podwajać pieniądze na instytucję, która 1773 razy w 2018 roku go próbowała opluć, zniesławić, osłabić. To się nie udawało na szczęście, bo porządnego człowieka trudno jest zniesławić, nawet przy użyciu tak ogromnych i drogich instrumentów, jakich wy używaliście. Ale doprowadziło to bez wątpienia do wybuchu nienawiści i do tragedii na końcu. Dlatego upominam Państwa klub Prawa i Sprawiedliwości, wycofajcie ten projekt. To nie jest projekt w przeddzień kolejnej Orkiestry Świątecznej Pomocy, w rocznicę, którą będziemy wszyscy smutnie obchodzić, na pokazywanie palca ludziom, którzy mają jeszcze jakąś wrażliwość moralną, że wy podwoicie te wydatki na tego rodzaju działanie. Zarówno ten mniej wysoki, jak i ten bardziej wysoki pan K, ten mniej ważny pan K i ten bardziej ważny pan K powinni się zastanowić nad tym, do czego was zmuszają tego rodzaju głosowaniem, być może już jutro. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Pan poseł.